Tego tak, że pozwalamy się po prostu umysłowi wyciszyć, tak żeby ta ilość tych myśli mogła się zmniejszyć, to w pewnym momencie zacznie przychodzić spokój, zacznie przychodzić takie odprężenie i relaks. I to jest kluczowy moment, dlatego że wtedy zacznie się też zmieniać jakość tych myśli. Pierwsza taka myśl, która się pojawia, kiedy zaczyna dotykać człowieka spokój, to jest taka, no jakoś tam, no dobra, damy sobie radę, jakoś to ogarnę i tak dalej. Wchodzimy już w taką nadzieję troszeczkę, nie? Już jakieś takie bardziej pozytywne. I jeżeli tego nie schrzanimy, <laughs> a łatwo to schrzanić, bo to jest tak, a jakoś sobie damy radę, ale znowu się przypomni ta frustracja i ten lęk i powiniany, jak sobie dasz radę, jak to, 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 nie? Wiadomo. Ale okej, jesteśmy już w tym miejscu, jest ten spokój. Załóżmy, że właśnie już taki niewzruszony, nie? A nawet jeżeli się coś pojawi, to pamiętamy, okej, dobra, czyli wracamy do spokoju, mają się wyciszyć. Czyli moment taki, w którym zaczynam czuć spokój, to jest dobry moment, żeby zacząć ufać swoim myślom.